Czy w Hollywood przejmują się fizyką? Czasami. Do pracy nad Interstellar zatrudniono profesora fizyki, a w ramach pracy nad filmem dokonano odkrycia naukowego. Kip Thorne, fizyk teoretyczny, miał odpowiedzieć na pytanie, jak z bliska naprawdę wygląda czarna dziura. Pytanie okazało się na tyle trudne, że na jego temat ukazały się publikacje naukowe. Przede wszystkim trzeba było stworzyć nowe oprogramowanie do wykonywania efektów specjalnych, bazujące na matematyce opisującej fizykę relatywistyczną. Wymagało to nowego podejścia do promieni świetlnych w symulacjach. Normalnie promień świetlny traktuje się jako nieskończenie cienki, poruszający się po prostych i ulegający odbiciu i załamaniu. Zamiast tego zespół Thorna symulował wiązkę promieni, którą grawitacja mogła ściskać, rozciągać, wyginać, a nawet rozdzielić na pół. Efekt? Obraz, który jest spektakularny wizualnie i poprawny naukowo.